Zatrzymuje miażdżycę w miejscu, nie pozwala postępować jej dalej. Chroni przed rakiem wątroby oraz usuwa z niej tłuszcz. A do tego pozwala nam się wyspać jak dziecko, jakby tego było mało, poprawia nam znacznie humor. Drodzy widzowie, ta substancja to melatonina. Natomiast aby prawidłowo działała, musi być przyjmowana w odpowiedni sposób. Niedawno bowiem naukowcy dowiedli, że jej stosowanie powinno być różne u różnych osób. Dla przykładu, rekomendowane od lat dawki oraz czas przyjmowania melatoniny przed snem nie są, jak się okazuje, trafne dla wszystkich. Na niektórych bowiem, by melatonina zadziałała, musi być przyjmowana zupełnie inaczej. I o tym odkryciu także będzie mowa w dzisiejszym filmie. Prócz omówienia korzyści zdrowotnych opowiem także, czy faktycznie melatonina przyjmowana w postaci tabletek hamuje produkcję naszej wewnętrznej melatoniny, czyli naszego hormonu snu. Opiszę także, jakie dawki są najskuteczniejsze. Wszystkie te informacje pojawią się w trakcie tego filmu, natomiast my od razu przejdźmy do rzeczy. Drodzy Państwo, melatonina z pożywienia albo melatonina z tabletek, bez względu na to, po co jest przyjmowana. Przyjmiemy na to, że przyjmujemy melatoninę na sen, to w tym samym czasie okazuje się, że zmniejsza ona ryzyko rozwoju raka wątroby aż o trzydzieści sześć procent. Czytamy o tym w badaniu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod tytułem Melatonina w diecie a zachorowalność na raka wątroby w Japonii, gdzie podsumowanie brzmi następująco. W tym badaniu zaobserwowano, że wyższe spożycie melatoniny było istotnie związane ze zmniejszonym ryzykiem raka wątroby u Japończyków. Dlaczego melatonina zmniejsza ryzyko rozwoju raka wątroby? Ano dlatego, że w wątrobie, czy to na skutek działania na przykład leków, czy to na skutek stłuszczenia, zwłóknienia, czy też marskości, czy też toksyn z pożywienia, na przykład konserwantów, komórki wątroby, jeśli są przeciążone, to obumierają albo mogą przekształcać się w komórki złośliwe, dlatego, że nie są w stanie bez końca usuwać wolnych rodników z wątroby. Melatonina natomiast jest potężnym przeciwutleniaczem, którego wysokie stężenie notujemy także w wątrobie. I jakie to ma znaczenie? Ano takie, że jako przeciwutleniacz to właśnie melatonina wyłapuje wolne rodniki, z którymi nie muszą już radzić sobie komórki wątroby, a robi to właśnie melatonina. Upraszczając, związek ten najbardziej niebezpieczną część pracy wątroby bierze na siebie, pozostawiając komórki wątroby odciążone w zdrowiu. I stąd właśnie, jak sami naukowcy wskazali, dochodzi do istotnego, powtórzę raz jeszcze, istotnego zmniejszenia ryzyka rozwoju tego raka. Ale to nie jest jedyna korzyść, jaką odniesie nasza wątroba, gdy w naszej diecie pojawi się melatonina. Drodzy Państwo, wykazuje ona bowiem także pozytywny wpływ na stłuszczenie wątroby, a na tę przypadłość cierpi około sześć milionów Polaków, z czego około osiemset tysięcy boryka się z zaawansowaną postacią tej choroby. To właśnie dla Was, dla Państwa z zaawansowaną postacią stłuszczenia wątroby, Melatonina będzie najbardziej korzystna. Dlaczego? Ponieważ zaawansowane stłuszczenie grozi rozwojem zwłóknienia. Drodzy widzowie, leczenie stłuszczenia wątroby jest trudne. Wymaga bowiem od chorego pewnych zmian dietetycznych, na które no, nie każdy chętnie się godzi. Stąd też działanie melatoniny w tym zakresie jest, no, nazwałbym to działaniem na cenę złota. Ale tutaj ważna jest niestety dawka. Nie każda dawka bowiem działa na wątrobę. O jakich dawkach mowa? Sprawdźmy to. W badaniu pod tytułem Wpływ melatoniny na leczenie pacjentów ze stłuszczeniem wątroby czytamy. Uczestnicy otrzymywali sześć miligramów melatoniny jedną godzinę przed snem przez dwanaście tygodni. Natomiast wnioski są następujące. Podawanie melatoniny w dawce sześciu miligramów na dobę miało korzystny wpływ na wiele czynników związanych ze stłuszczeniem wątroby. Ale to wciąż nie jedyna korzyść, jaką melatonina daje wątrobie. Drodzy Państwo, okazuje się bowiem, że melatonina chyba jak żadna inna substancja chroni wątrobę oraz regeneruje jej komórki po zastosowaniu leków. Myślę, że nie jest tajemnicą, że to właśnie wątroba metabolizuje leki, zatem ich regularne przyjmowanie, słowo klucz regularne przyjmowanie, często niszczy wątrobę, bo długofalowo skutkuje pogorszeniem zdrowia całego ciała. Temu zjawisku może zapobiec melatonina. Melatonina chroni wątrobę przed szkodliwym działaniem leków psychiatrycznych, leków na nadciśnienie, leków na choroby autoimmunologiczne oraz na cukrzycę i obniżających poziom cholesterolu. Jak zatem widzimy, melatonina to prawdziwa przyjaciółka wątroby. Chroni ją przed rakiem, znaczy zmniejsza ryzyko rozwoju oczywiście. Kolejno, chroni przed szkodliwym działaniem toksyn, chroni przed działaniem leków oraz zmniejsza jej stłuszczenie. No a teraz chciałbym przejść do być może jeszcze bardziej wyczekiwanej właściwości melatoniny, czyli do jej wpływu na nasz sen, a tutaj będziecie Państwo bardzo zaskoczeni, bowiem, jak ustalili naukowcy bardzo niedawno temu, niekoniecznie schemat stosowania melatoniny w celu poprawy snu, który polecany był do tej pory, jest najlepszy. To znaczy, no, nie zawsze ten schemat pasuje do każdej osoby. Co mam na myśli? Zacznijmy od tego, że badania wykazały, że melatonina w tabletkach istotnie poprawia jakość snu w przypadku osób, które cierpią na zaburzenia snu, ale także na bezsenność, która towarzyszy chorobom układu oddechowego, na przykład na bezdech senny i zaburzeniom metabolicznym. Natomiast do tej pory w celu poprawy jakości snu zalecało się stosowanie melatoniny w ilości od, od połowy do trzech miligramów na dzień, trzydzieści minut przed snem. Tak aktualnie wygląda praktyka i na większość osób te zalecenia działają. No ale, jak się okazało, niektóre osoby nie reagują na melatoninę w takiej ilości, jeżeli przyjmują ją na trzydzieści minut przed snem. Niestety niektórzy ludzie reagują na melatoninę doustną z pewnym opóźnieniem i może ono trwać nawet kilka godzin. Zatem te osoby, aby poczuły jej nasenny efekt, muszą przyjąć jej nieco więcej, ale co być może jeszcze dużo ważniejsze, dużo wcześniej przed snem. W najnowszym badaniu naukowym naukowcy wyjaśnili, że ta grupa osób powinna przyjmować melatoninę aż na trzy godziny przed snem, ale w dawce od dwóch do czterech miligramów na dobę. A więc w dawce, która jest nieco większa niż ustalona do tej pory. To wszystko daje lepsze efekty w poprawie jakości snu u osób, które cierpią na bezsenność i pozwala zasnąć tym osobom, które do tej pory nie widziały rezultatów jej działania. Zatem polecam Państwu po prostu praktykować. U kogoś melatonina zadziała po trzydziestu minutach, a u innej osoby dopiero po trzech godzinach. Drodzy widzowie, a co się dzieje z człowiekiem, który się nie wysypia? No, myślę, że nie jest tajemnicą, że taki człowiek prócz tego, że jest bardziej zestresowany, bardziej rozdrażniony, to niestety wedle badań naukowych ma większe szanse rozwoju depresji. I tu z pomocą przychodzi nam melatonina. Drodzy Państwo, substancja ta okazuje się także skutecznym środkiem przeciwdepresyjnym, a działanie to zostało potwierdzone w badaniach najwyższej rangi, czyli w metaanalizie, która obejmowała swym zasięgiem aż dwadzieścia siedem badań klinicznych z udziałem ludzi. Natomiast do dnia dzisiejszego nie ma jakiegoś wspólnego stanowiska naukowego co do tego, ile melatoniny przyjmować w trakcie depresji. Natomiast z opinii osób dzielących się swoimi doświadczeniami na różnych forach internetowych, które wspierały się właśnie melatoniną przed snem w walce między innymi, nie tylko, ale między innymi z depresją, najskuteczniejsza okazywała się dawka dwóch miligramów. Natomiast przypominam, to nie jest żadna wytyczna medyczna. A kolejne zastosowanie melatoniny z pewnością ucieszy osoby, które cierpią na silne bóle głowy, czyli na migreny. Otóż okazuje się, że suplementacja tego związku w dawce od dwóch do trzech miligramów na dzień po pierwsze zmniejsza ilość napadów migrenowych. Kolejno skraca czas trwania takiego napadu oraz zmniejsza ich intensywność, czyli po prostu głowa boli mniej. W związku z tym suplementacja melatoniną stanowi środek o potencjalnym działaniu profilaktycznym, ale także, co bardzo ważne, terapeutycznym w przypadku pacjentów, którzy zmagają się z częstymi migrenami. I co jest być może jeszcze ważniejsze, dla tych pacjentów, u których inne formy leczenia migreny po prostu nie działają. I w końcu powiem o tym, że melatonina powinna być wzięta pod uwagę u wszystkich tych osób, które zmagają się z miażdżycą. Czytamy o tym w badaniu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod tytułem Melatonina stabilizuje blaszki miażdżycowe. Związek, który należy wykorzystać klinicznie. Drodzy Państwo, teraz parę słów o bezpieczeństwie. Nie da się ukryć, że melatonina to jest naprawdę wszechstronna substancja.
Natomiast w tym miejscu mogą się u Państwa zrodzić pytanie, czy po prostu jest w pełni bezpieczna? Czy zażywanie tej zewnętrznej melatoniny może dawać jakieś skutki uboczne? Otóż biorąc pod uwagę wszystkie badania kliniczne, możemy stwierdzić, że melatonina, ale stosowana w zalecanych dawkach, czyli od pół do pięciu miligramów, a nawet do dziesięciu miligramów na dobę, jest naprawdę bezpieczną substancją. Natomiast to, co jest w tym przypadku istotne, to fakt i co rozwieje Państwa wątpliwości. Po pierwsze, melatonina nie powoduje uzależnienia. Po drugie, nie tłumi produkcji naszej własnej melatoniny. Zatem, jeśli odstawicie Państwo melatoninę nawet po długich latach stosowania, to i tak nie wpłynie to na syntezę tego związku w Państwa organizmie. Ja wiem, że jest to jedna z poważnych obaw wielu z Państwa. Dodatkowo w tej kwestii jest naprawdę sporo niedopowiedzeń i informacji, które wprowadzają w błąd. Zatem spójrzmy, co na ten temat mówią badania naukowe, a jest ich naprawdę sporo. Po pierwsze, badanie z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku już w tytule informuje nas, że terapia melatoniną nie hamuje jej wewnętrznej produkcji u zdrowych ochotników. Natomiast w dziewięćdziesiątym siódmym roku naukowcy ustalili, że amplituda, czyli ilość wewnętrznej produkowanej melatoniny, nie ulega zmianie pod wpływem leczenia melatoniną u ludzi. W dwa tysiące jedenastym roku w badaniu u osób powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia, które przyjmowały melatoninę przez dwanaście miesięcy, naukowcy piszą tak. Zaprzestanie stosowania melatoniny nawet po dwunastu miesiącach nie wiązało się z działaniami niepożądanymi, objawami odstawienia, a nawet zahamowaniem wewnętrznej produkcji melatoniny. I w końcu mamy także na przykład bardzo długie badanie z udziałem dzieci, w którym czytamy. Dzieciom podawano melatoninę prawie przez cztery lata. W tym czasie nie zaobserwowano zmniejszenia jej syntezy, nie zgłaszano żadnych poważnych działań niepożądanych, ani chorób współistniejących związanych z leczeniem. Niemniej jednak pamiętajmy również, że z uwagi na brak badań z udziałem kobiet w ciąży, no niestety melatoniny nie powinny przyjmować właśnie kobiety w ciąży, ale także kobiety karmiące piersią. Z kolei osoby, które przyjmują jakieś leki na stałe, przed rozpoczęciem ewentualnej suplementacji, jak zawsze powinny skonsultować się z lekarzem. I tutaj w szczególności jest mowa o pacjentach, którzy przyjmują określone leki. Mowa o lekach na depresję, kolejno lekach przeciwpadaczkowych i lekach rozrzedzających krew. Natomiast na sam koniec dodam jeszcze tylko pokrótce, że melatonina, drodzy Państwo, występuje również naturalnie w żywności i to w całkiem wielu produktach spożywczych. Do najlepszych źródeł melatoniny zalicza się czerwony ryż, kolejno orzechy, pistacje, siemię lniane, płatki owsiane, pomidory, brokuły, kukurydza, jajka, ryby i grzyby. Zdecydowanie warto włączyć te produkty do swojej codziennej diety, ponieważ jak wykazują badania, spożycie żywności bogatej w melatoninę przekłada się oczywiście na wzrost tego związku w naszej krwi.
Drodzy Państwo, a na sam koniec ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody do reklamowania przeróżnych preparatów, od maści poprzez kosmetyki, włącznie po suplementy diety. Informuję Państwa tym samym, że moje oryginalne witaminy odnajdziecie Państwo na mojej oficjalnej stronie, czyli marek skoczylas kropka p l, a link do tej strony zawsze umieszczam w opisie filmu. O moje preparaty pytajcie Państwo także w zielarniach, w sklepach ze zdrową żywnością, a także w aptekach. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Jak zawsze mam ogromną nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.